T V Podkarpacie kropka P L.
Sanocki szpital przypomina jeden wielki plac budowy. Najważniejszą inwestycją jest przeniesienie oddziału neurologicznego do nowego obiektu.
Prace idą naprawdę, no, powiedziałbym, w tempie sprinterskim, dlatego że no, coś, co w zasadzie w zwykłych warunkach trwałoby pół roku, my chcemy zrobić w ciągu trzech, czterech miesięcy, a więc naprawdę jest pełna mobilizacja wykonawców, pełna mobilizacja po stronie służb szpitalnych, dlatego że my ciągle współpracujemy nieustannie, yy, pomagamy inwestorom. No, jest co robić, ale myślę też, że efekt będzie taki, że będziemy wszyscy zadowoleni.
O ile inwestycję uda się wykonać jeszcze w tym roku, bo pieniądze z rezerwy budżetowej, które na ten cel udało się pozyskać, należy wykorzystać do końca grudnia. Przeniesienie neurologii sprawi, że w starym szpitalu pozostanie tylko oddział laryngologii.
Mamy do końca roku mieć gotową niemal e, całą neurologię, ale pozostaje jeszcze jeden oddział w, tutaj w starym szpitalu, ta laryngologia, gdzie naprawdę w ciągu roku przyjmowanych jest bardzo dużo pacjentów i to e, liczby sięgają niemal tysiąca osób.
Szpital w tej kwestii podjął kolejne starania.
Mamy już złożony jeden wniosek w Urzędzie Marszałkowskim i mamy inne plany również inwestycyjne, także myślę, że no, przy pewnej przychylności uda nam się to zrealizować w najbliższym, w najbliższych latach.
Starosta uspokaja, laryngologia w Sanoku pozostanie.
Nie ma się co obawiać, jeżeli chodzi o laryngologię, a jeżeli chodzi o budowę nowego pawilonu, rozmowy trwają, są firmy, które są tym zainteresowane. Pozostaje u nas tylko wydzielić tą działkę, aby mogła być przedmiotem inwestycji i myślę, że wkrótce o naszych zamierzeniach będziemy szerzej informować. Na razie rozmowy trwają.
T V Podkarpacie kropka P L.